Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie w imieniu Ruchu Polska dwa tysiące pięćdziesiąt i wkrótce już partii, także partii politycznej Polska dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni. Bardzo się cieszymy, że jesteśmy dzisiaj we Wrocławiu, w święto Wrocławia, w święto miasta. To dla nas jedno z najważniejszych miast, jeden z najważniejszych punktów na politycznej mapie i Polski, i Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Więc to dla nas wielki zaszczyt i przyjemność, że właśnie dzisiaj możemy być z Państwem we Wrocławiu. Na początek oddam głos liderowi naszego ruchu, Szymonowi Hołowni.
Dzień dobry Państwu. Bardzo jest mi miło zobaczyć się z Państwem we Wrocławiu w tak szczególnym dniu. Wrocław nazywany jest miastem spotkań. To miasto, w którym dobrze jest powiedzieć parę słów o relacjach. Relacjach bardzo różnorodnych, z których Wrocław słynie. To jest miasto chyba najbardziej przyjazne w Polsce migrantom, osobom, które z różnych powodów musiały zrezygnować ze swojego domu, szukać go gdzie indziej. Mieszka tu ich chyba najwięcej w Polsce. To miasto, w którym działa najwięcej w Polsce organizacji pozarządowych, bo aż ponad tysiąc trzysta. To pokazuje, że wrocławianie chcą dzielić się ze sobą i budować relacje w bardzo wielu różnych obszarach, których dotyczy nasze życie. Ale wśród tych wszystkich relacji wiele jest jeszcze do poprawy i wiele jest jeszcze do zrobienia. Dzisiaj, korzystając z tej okazji, że o relacjach mowa, chciałbym powiedzieć o specjalnym ich rodzaju, specjalnym ich typie. We Wrocławiu ponad czterysta dzieci znajduje się wciąż w instytucjonalnej pieczy zastępczej. To normalne, że dzieci w Polsce dzisiaj w tym stanie prawnym znajdują się w domach dziecka, szukają tam wsparcia, kiedy okoliczności życiowe nie pozwalają im rodzinom, ich rodzinom wychować ich, zapewnić im podstawowych potrzeb. Natomiast naszym zdaniem dzisiaj w Polsce w dwudziestym pierwszym wieku, przy całym tym rozwoju, który osiągnęliśmy, naprawdę bylibyśmy w stanie zapewnić miejsce tym dzieciom w rodzinach, w kochającym środowisku, w takim, powiedziałbym, naturalnym środowisku, w którym dziecko, każde dziecko powinno wzrastać. Nas naprawdę dzisiaj na to w Polsce stać, żebyśmy nie mieli już domów dziecka. Naprawdę nas na to dzisiaj stać, żebyśmy odpowiedzieli na realne potrzeby młodych ludzi. Kto z nas chciałby wychowany być przez nawet najlepszą instytucje. Nasi eksperci z Instytutu Strategie dwa tysiące pięćdziesiąt przygotowali i ogłosili kilka tygodni temu program, którego tytuł jest znamienny Rodzina dla dzieci. Prawo nie przywilej, w którym mówimy wyraźnie, co należy zrobić, aby rozbudować w Polsce rodzinną pieczę zastępczą. Co należy zrobić, żeby w Polsce było więcej rodzin zastępczych, rodzinnych domów dziecka i żeby one były w odpowiedni sposób dofinansowane, zabezpieczone od wszystkich stron tak, żeby dzieciaki, które znajdują się w takiej potrzebie, mogły jak najlepiej wykorzystać ten czas swojego dzieciństwa i w jak najlepszej formie, z jak najpiękniejszym rozwojem osobistym wejść w dorosłe życie. Podstawowe założenia tego programu to między innymi powołanie instytucji specjalnego, jak to nazwaliśmy, osobistego rzecznika dziecka, przypisanego do każdego dziecka, który będzie monitorował jego sytuację, który będzie dbał i patrzył na wszystkie jego potrzeby i który będzie taką instytucjonalną, że tak powiem, gwarancją tego, że, ten, że, że, że los tego dziecka będzie prawidłowo zabezpieczony. Druga rzecz to oczywiście zwiększenie finansowania, które dzisiaj trafia do pieczy zastępczej. Dzisiaj nieproporcjonalnie duże, w, znaczy nieproporcjonalnie małe w stosunku do tych pieniędzy, które trafiają do instytucjonalnej pieczy zastępczej, są te pieniądze, które trafiają do rodzinnej pieczy zastępczej. To trzeba zmienić. Proponujemy, żeby niektóre zadania z zakresu rodzinnej pieczy zastępczej stały się zleceniami, zadaniami powiatu finansowanymi jako zlecenia z budżetu państwa. A więc państwo zleca wykonanie pewnych zadań powiatowi, który zleca je rodzinom zastępczym i idą za tym pieniądze. To nie jest coś, co obciąża budżet samorządu. To jest coś, na co polskie państwo powinno znaleźć pieniądze. Mówimy też o tym między innymi, że każdy z młodych ludzi przebywających właśnie już w rodzinnej pieczy zastępczej powinien mieć profesjonalnego opiekuna usamodzielnienia. Kogoś, kto będzie badał na odpowiednim etapie jego potencjał zawodowy, co do kierunku studiów, czym się interesuje, co chciałby w życiu robić i w porozumieniu z rodziną zastępczą pomagał szukać takich rozwiązań, takich kierunków studiów, takiego sposobu rozwijania swojego życia, żeby jak najpełniej rozwinąć ten rozkwitający w nim potencjał. Dzisiaj w Polsce, kiedy mamy do czynienia z absurdalnymi w mojej, w naszej ocenie próbami zamiany szkoły czy wychowania w ogóle w ideologiczną sektę, w, w, tak naprawdę, w której będzie się trzymało dzieci za twarz, robiło z nich ikebanę w, zgodnie z poglądami tego czy innego ministra, my mówimy, trzeba działać dokładnie odwrotnie. Dzisiaj polskie dzieci powinny być wychowywane czy wspierane przez państwo tak, żeby rozwijały się w najlepszą wersję samych siebie, a nie ministra Czarnka czy Szymona Hołowni. To, to my za nimi mamy iść. To my mamy doprowadzić do tego, żeby oni rozbudowywali w sobie ciekawość.
Nie projektować i zapychać ich naszymi odpowiedziami, tylko sprawiać, żeby nie bali się zadawać pytań. Tylko tak będziemy w stanie wychować sensownie następne pokolenie Polaków. I bardzo zależy nam na tym, żeby zrobić to profesjonalnie, sprawnie, pragmatycznie i na miarę dwudziestego pierwszego wieku. Dlatego, <clears throat> przepraszam bardzo, zapalenie krtani od dużej ilości gadania i dlatego właśnie z takim oddaniem zajmujemy się, co niektórzy mówią, takimi detalicznymi kwestiami. Dla nas los, los tych czterystu dzieci, które tu we Wrocławiu mogłyby mieć ten swój rodzinny dom, a muszą być w instytucjonalnej pieczy zastępczej i chwała wszystkim nauczycielom i opiekunom z tej instytucjonalnej pieczy zastępczej, że robią co mogą, żeby w tych warunkach, w których dzisiaj są, było im jak najlepiej. Ale mogłoby być jeszcze lepiej. I moglibyśmy spróbować pójść ten krok dalej. Dla nas los tych czterystu dzieci jest fundamentalnym wyzwaniem, który stoi przed nami jako przed politykami. Bo dzisiaj jako obywatele, politycy i eksperci idziemy w jednym celu. W takim celu, żeby zmieniać Polskę centymetr po centymetrze. Ludzki los po ludzkim losie. Jeszcze jeden problem, jeszcze jedna sytuacja, polityka i chcemy wam o tym przypomnieć w tym świecie zakleszczonym pomiędzy PiS-em, Platformą, innymi siłami. Oczywiście nie stawiam ich tutaj na równi. Tylko mówię o tym, że jest pewien stary system, który jest już niewydolny. My potrzebujemy dzisiaj polityki, która nie rozwiązuje problemów partii politycznych. Nie potrzebujemy polityki, która dzisiaj rozwiązuje problemy polityków z zatrudnieniem. Potrzebujemy znowu polityki, która rozwiązuje problemy ludzi. I chcemy, tworząc nasze kolejne programy, to przecież jeden z kolejnych programów był już dla ochrony zdrowia, dla klimatu, dla rozwiązania relacji między Kościołem i państwem. Wiele innych za chwilę Państwu pokażemy. Chcemy pokazać, że umiemy to zrobić i że umiemy zauważyć człowieka, a nie statystykę, elektorat czy jakieś tabelki w Excelu. Takiego, takiej polityki, jestem o tym głęboko przekonany, ja sam jako wyborca dzisiaj potrzebuję. Cieszę się, że mogę o tym powiedzieć we Wrocławiu na chwilę po spotkaniu z naszymi wolontariuszami w Środzie Śląskiej, którzy przygotowali, nie musieli, a przygotowali wspaniały ogród polisensoryczny dla tamtejszej placówki wychowawczo-opiekuńczej. Takich akcji w całym kraju podejmujemy tysiące w ciągu ostatnich miesięcy. Korepetycje dla dzieci z pieczy zastępczej, wspaniała akcja, setki ton śmieci zebranych na polskich polach, w polskich lasach przez naszych działaczy. Są setki akcji edukacyjnych. Ta w Środzie Śląskiej jest naprawdę imponująca, a za chwilę jedziemy do Machnic, żeby spotkać się właśnie z rodzinami zastępczymi, żeby spotkać się z dziećmi, które są w pieczy rodzinnej zastępczej w, i zobaczyć, co nasze stowarzyszenie tutaj na Dolnym Śląsku robi dodatkowo w tej sprawie. A o tym, co robi w ogóle nasze stowarzyszenie, Zenon Madej, nasz lider na Dolnym Śląsku, lider naszych dolnośląskich struktur.
Tak to bywa w naszym ruchu, że trzeba być przygotowanym do każdej akcji. A dzisiaj mam okazję witać Szymona, witać Michała. To, czym w tej chwili się tutaj zajmujemy, to jest wypełnienie deklaracji, które są ogłaszane czynem. Jesteśmy od tego, żeby zrobić to, wykonać, nie gadać. To, co mówił Szymon, te akcje z kontraktami obywatelskimi, czy dzisiaj event dla dzieci pieczy zastępczej, to są takie przyprawy do tego, do tej naszej codziennej pracy. Ale mamy dziesiątki spacerów ekologicznych, mamy kontrakt obywatelski dla Oławy, który w tej chwili będzie prawdopodobnie mimo pierwszych niepowodzeń finalizowany. To są też oficjalne struktury, które u nas budujemy. To już jest jedenaście kół powiatowych. W tej chwili właściwie możemy powiedzieć, że jesteśmy przygotowani do pełnej zdolności i wypełnienia treścią tego, co jest działaniem tego, co jest treścią naszej, naszego D N A. Ja nie chcę przedłużać, poproszę Michała.
Dziękuję bardzo, Zenonie. Ja pozwolę sobie przedstawić także osoby, które są dzisiaj z nami na konferencji prasowej, a które wspólnie z nami pracują we Wrocławiu, pracują na Dolnym Śląsku, budując nasze stowarzyszenie, budując nasz Instytut Strategie dwa tysiące pięćdziesiąt i budując nasz projekt polityczny. Jest z nami Mateusz Lato, który jest liderem, koordynatorem działań naszego instytutu, naszego ośrodka analityczno-programowego Strategie dwa tysiące pięćdziesiąt. Zenon Madej, który już został przedstawiony, Tomasz Czajkowski, postać niezwykle znana i rozpoznawalna we Wrocławiu. Cieszymy się bardzo, że Tomek z nami działa, budując nasz projekt polityczny. Nasi samorządowcy Jan Wojtowicz i Michał Gołąb. Witam Was bardzo serdecznie. Wspólnie z moją osobą, wspólnie ze mną pracują i wspólnie pracujemy, żeby zbudować nasz projekt polityczny i przygotować się bardzo dobrze na wybory, które jeśli chodzi o wybory parlamentarne, naszym zdaniem odbędą się w trybie przedterminowym, zdecydowanie wcześniejszym niż koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Ja poproszę jeszcze Mateusza Lato, żeby powiedział parę słów o tym, czym na Dolnym Śląsku i we Wrocławiu zajmują się w tej chwili Strategie dwa tysiące pięćdziesiąt.
Szanowni Państwo, Instytut Strategii dwa tysiące pięćdziesiąt na Dolnym Śląsku w aktywny sposób wspiera stowarzyszenie we wszystkich akcjach oddolnych. Szczególnie wspieramy wszystkie inicjatywy wspierające demokrację, która jest najbliżej ludzi. W najbliższą niedzielę odbędą się w Wałbrzychu wybory do Rad Wspólnot Samorządowych. Instytut Strategii dwa tysiące pięćdziesiąt wraz we współpracy z wolontariuszami powiatu wałbrzyskiego przygotowaliśmy akcję informacyjną na temat rad wspólnot samorządowych, czym są te rady, Czym się zajmują, w jaki sposób można do, do nich kandydować i dlaczego w ogóle są potrzebne. W październiku tego roku odbędą się wybory do rad osiedlowych we Wrocławiu. Są to również jednostki pomocnicze. My jako Instytut Strategii dwa tysiące pięćdziesiąt we współpracy ze Stowarzyszeniem Wrocławskim przygotowujemy akcję informacyjną na temat rad osiedlowych i będziemy ją propagowali wiedzę na ten temat wśród mieszkańców Wrocławia. Czy wiedzą Państwo, że w poprzednich wyborach, które odbyły się w dwa tysiące siedemnastym roku, zaledwie sześć procent wrocławian wzięło w nich udział. Tylko sześć procent wrocławian wybrało niemal osiemset radnych, to w czterdziestu ośmiu radach osiedlowych we Wrocławiu. Chcemy jako Instytut Strategii dwa tysiące pięćdziesiąt zmienić te statystyki, aby jak najwięcej ludzi angażowało się w politykę lokalną, gdyż to ona stanowi fundament demokracji. Dziękuję.
Dziękuję Ci bardzo, Mateusz. Drodzy Państwo, Szymon Hołownia mówił o problemach, o wyzwaniach, które przed nami stoją. My chcemy jasno powiedzieć, Wrocław jest dla nas miastem sukcesu. Nie ma miast idealnych, nie ma aglomeracji, nie ma wielkich aglomeracji, które są idealnymi miejscami do życia. Wszyscy wiemy o problemach, wiemy o i czujemy codzienne korki, kłopoty z komunikacją, e, powiedzmy jeżdżące w górę i w dół ceny biletów komunikacji w ostatnich dosłownie dniach i tygodniach, czy kontrowersje wokół budowy spalarni śmieci. To wszystko jest obecne we Wrocławiu, mamy tego pełną świadomość, ale Wrocław stał się kluczową, najszybciej rozwijającą się metropolią w Polsce. Pod wieloma względami Wrocław wyprzedził wszystkie inne miasta. Przyciągnął ogromną liczbę inwestorów, ponad dwieście pięćdziesiąt firm, sto tysięcy miejsc pracy w ciągu ostatnich dwudziestu lat. To są fakty. Niezależnie od tego, jak się nazywa, czy nazywał prezydent, to są fakty świadczące o sukcesie wrocławian, mieszkańców tego miasta. I to chcemy podkreślić, działając bardzo aktywnie we Wrocławiu, działając bardzo aktywnie na Dolnym Śląsku. Drodzy Państwo, jeśli media mają pytania do Szymona Hołowni, do nas, to bardzo prosimy, teraz jest ten czas.
Tutaj Mikołaj Małkowski, T V N dwadzieścia cztery, pytanie do pana Szymona. Panie Szymonie, na wczorajszym posiedzeniu Sejmu Prawo i Sprawiedliwość wciąż odpowiadało retoryką przez osiem lat rządów Platformy Obywatelskiej. Czy nie dziwi pana, że PiS po sześciu latach swoich rządów dalej jest w stanie stosować tę retorykę i co pan o tym sądzi?
Ja uważam dokładnie to samo <clears throat> o tej retoryce, co uważam o samych rządach PiSu. To są rządy oparte tak naprawdę wyłącznie na retoryce, propagandzie i serii szczęśliwych zbiegów okoliczności, które pozwalały im wciąż utrzymać się przy korycie.
Ja jestem absolutnie przekonany, że nie ma rozsądnego człowieka w tym kraju, który wierzy w to, że Beata Szydło, mówiąc o pracy, pokorze i umiarze, mówiła serio. Że kiedy wczoraj na sali obrad Sejmu mówiono o tym, że u nas jest ta praca, pokora i umiar, a po drugiej stronie jest buta i pycha, to ktokolwiek bierze to jeszcze serio. To jest oczywista zasłona dymna, ale ona też pokazuje, w jak paranoicznym momencie znalazła się nasza demokracja. Mamy Sejm, w którym jest de facto rząd mniejszościowy, czy wyłonił rząd de facto mniejszościowy, który zamiast podać się do dymisji i w tej sytuacji rozpisać kolejne wybory, które dałyby stabilną większość, nadal uprawia spekulanctwo, kupuje posłów. To jest tak, żeby zabezpieczyć sobie każde kolejne głosowanie i urządza takie cyrki jak wczoraj. To, że jesteśmy w sytuacji, w której ten klincz, ta polaryzacja w, tak naprawdę odbiera nadzieję wielu z nas. To trzeba zmienić. Ja patrzę na takie spektakle jak ten wczorajszy z odrazą. Myślę, że chyba nie jestem jedynym Polakiem, który uważa, i powtarzam to często, że podstawowym zadaniem tego Sejmu, tego parlamentu jest oddalić się pospiesznie. Że zacytuję czy sparafrazuję transparenty, które niedawno widzieliśmy na polskich ulicach.
A myśli pan, że to paliwo dalej istnieje z tą retoryką sześć lat, osiem lat Platformy, powrót Tuska, że to dalej Polaków jeszcze obchodzi?
Oczywiście, że Donald Tusk jest ulubioną laleczką voodoo Jarosława Kaczyńskiego i Jarosław Kaczyński prawdopodobnie marzy o tym, żeby Donald Tusk zdecydował się na powrót do polskiej polityki, bo to pozwoli mu rozgrywać to, co rozgrywa od dwa tysiące piątego roku. To wtedy był ten pierwszy sukces, kiedy ta polaryzacja ostra pomiędzy Lechem Kaczyńskim a Donaldem Tuskiem w wyborach prezydenckich i zagranie tej piosenki po raz pierwszy tak naprawdę przez Jarosława Kaczyńskiego doprowadziło do zwycięstwa Lecha Kaczyńskiego, mimo że Tusk wcześniej jeszcze parę tygodni miał nad nim przewagę. On po prostu umie grać w tę grę. On ją kocha, ale polaryzacja między Platformą i PiS-em pcha Polskę w kolejne nieszczęście. Jeżeli mielibyśmy po raz kolejny teraz mieć kolejną odsłonę tej świętej wojny pomiędzy jednym plemieniem a drugim plemieniem, to niezależnie od tego, że do jednego z tych plemion bardzo mi daleko, a do, na drugie patrzę krytycznie, ale to zupełnie inna opowieść, to sam ten układ sprawia, że jeżeli na tym oprzemy naszą politykę teraz, to PiS wygra po raz siódmy. Sześć razy, mimo jednoczenia się opozycji, mimo różnych figur, PiS wygrywał wybory od dwa tysiące piętnastego roku. Dwa razy parlamentarne, dwa razy prezydenckie, raz do samorządów, do sejmików i raz do Parlamentu Europejskiego. Jeżeli znowu będziemy mieli Platformę i PiS i tę świętą wojnę, PiS wygra po raz siódmy. Ten stolik trzeba wywrócić i trzeba zaproponować coś nowego.
To jeszcze drugie pytanie odnośnie e, transformacji energetycznej. Czy uważa pan, że transformacja bez e, elektrowni atomowych, bez energii atomowych jest w Polsce możliwa i jakie są cele Polski dwa tysiące pięćdziesiąt?
Mówimy o tym bardzo szczegółowo w naszym programie na zielonym szlaku kropka p l, w którym pokazujemy, jak miks energetyczny Polski, który dzisiaj oparty jest w siedemdziesięciu procentach na węglu, a tylko w osiemnastu procentach na odnawialnych źródłach energii, ma się zmienić przez następne kilkanaście lat, żebyśmy mogli w trzydziestym roku mieć czyste powietrze, w czterdziestym odejść definitywnie od węgla, a w pięćdziesiątym mieć neutralność klimatyczną. Dzisiaj jest już strasznie późno. Najważniejsze rzeczy w tej sprawie powinny się stać do trzydziestego roku. Od jedenastu lat polski program atomowy ani drgnął. Nic się w tej sprawie nie zmieniło. To jest zmarnowany czas. Jeżeli dzisiaj wbilibyśmy pierwszą łopatę pod elektrownię atomową, czy zaczęli ten proces, pierwsze megawaty dostaniemy w trzydziestym trzecim albo trzydziestym czwartym roku. To jest za późno. My dzisiaj musimy robić wszystko, żeby inwestować ile się da w odnawialne źródła energii, w rozproszoną energetykę, w samorządach, w miastach, odnowić system prosumencki i nie karać ludzi za to, że chcą produkować prąd ze słońca, tylko ich w tym wspierać, uruchomić wiatraki na lądzie, oczywiście w zgodzie z samorządami, lokalnymi społecznościami. To jest nasz kierunek. Jeżeli trzeba będzie w tej drodze do odejścia od węgla, mówiąc kolokwialnie, dopalić się atomem z małych reaktorów wysokotemperaturowych, które teraz prawdopodobnie będą wchodziły na rynek, to my nie widzimy przeciwwskazań. Wszystko jest lepsze niż węgiel i gaz ziemny. Dlatego, że dzisiaj rząd Morawieckiego pcha nas w stronę taką, że odejdziemy od węgla, a będziemy się dopalać gazem ziemnym. Jeżeli się będziemy dopalać gazem ziemnym, nie ma dekarbonizacji. Dekarbonizacja oznacza również odejście od gazu ziemnego, a Morawiecki i jego rząd zachowują się w taki sposób, że pociąg jedzie do Gdańska, a oni w nim biegną do tyłu w stronę Krakowa i mówią, że to cokolwiek zmieni. Dzisiaj Europa jedzie w stronę neutralności klimatycznej i żaden polski przedział dla palących niczego w tej sprawie nie zmieni. Drodzy Państwo, dziękuję bardzo. Ja też ze swojej strony, bo jemu skromność wrodzona, z której słynie, nie pozwoliła tego powiedzieć. Chcę przypomnieć, że Michał Kobosko razem z Zenonem budują tutaj nasze struktury polityczne. Michał jest, można powiedzieć, liderem tworzenia tego procesu politycznego, partii politycznej w, na Dolnym Śląsku. Zostanie tutaj, przypuszczam, z wami na dłużej. W, ta współpraca, mam nadzieję, idzie dobrze, chyba że tylko tak mi mówicie, ale wydaje się, że idzie bardzo dobrze, a więc, a więc mam nadzieję, że obdarzycie Michała, nie tylko Zenona, kolegów i koleżanki. Mamy dzisiaj tutaj kiepski parytet, ale uwierzcie mi, że mamy chyba najbardziej sfeminizowane koło w polskim parlamencie i organizację, w której sto trzydzieści procent stanowią tak naprawdę kobiety. Będziemy pracować intensywnie nad tym, żeby się poprawić na takich konferencjach, ale mam nadzieję, że i Michała, i Zenona, i naszych kolegów obdarzycie swoim zaufaniem. Szczerze, szczerze na to liczę i bardzo Was o to proszę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.